Cześć, jestem Ewa z OGAE Polska i dzisiaj dla portalu eurowizja.org przeprowadzę wywiad z szczęśliwcem, który od Telewizji Polskiej otrzymał dziką kartę. Z nami jest Teo Tomczuk. Cześć.
Cześć, bardzo miło.
Nam również jest bardzo miło. Także jak już wywołaliśmy temat dzikiej karty, to powiedz mi, czy w ogóle spodziewałeś się takiego rozwiązania? Jak zareagowałeś, jak dowiedziałeś się, że jednak wystąpisz w tym finale polskich preselekcji?
Czy właśnie było tak, że żeby opowiedzieć całą historię, to dopiero pod koniec się dowiedziałem, że to jest dzika karta w ogóle. Bo najpierw to można zacząć, no bo miałem polskie obywatelstwo, bo to właśnie tak się zaczęło. I jak miałem 12 lat, to straciłem, bo rodzice zmienili na norweskie i mogłem sobie wybrać, jak skończę 18 lat, czy chcę mieć polskie, czy norweskie, prawda? I wybrałem 5 kwietnia, że chcę mieć polskie. To już prawie rok temu i czekałem, czekałem, czekałem i się zameldowałem właśnie na Eurowizji. Myślałem, że dostanę już to obywatelstwo niedługo. I nie dostałem, bo byłem na tych przesłuchaniach dla jury. I super poszło, ale powiedziałem, że nie mam jeszcze tego obywatelstwa, prawda? No i nie mogłem akurat być, się dostać do Eurowizji, no i w końcu dostałem obywatelstwo i wtedy właśnie słyszałem o tej dzikiej karcie i dostałem ją. <laughs>
Okej, rozumiem, że jesteś z tego powodu bardzo szczęśliwy. A powiedz mi, jak w ogóle powstał pomysł, skąd wziął się ten pomysł, żeby zgłosić piosenkę do polskich preselekcji na Eurowizję?
Pomysł stąd, że zawsze chciałem, takie marzenie było, żeby właśnie w Polsce spróbować na Eurowizję i w ogóle, żeby reprezentować. To jest bardzo wielkie dla mnie marzenie, bo zawsze byłem za Polakami, jak była Eurowizja i nawet jak mieszkałem całe życie w Norwegii, to i tak zawsze kibicowałem Polakom.
No właśnie, nie jest tajemnicą to, że mieszkasz w Norwegii, dlatego nie miałeś takiego dylematu, czy zgłosić piosenkę do polskich preselekcji, czy może spróbować swoich sił w norweskim Melodi Grand Prix?
No właśnie było, tak jak mówiłem, to właśnie duszę mam polską i to dla mnie jedyne naturalne było, żeby się zgłosić do polskiej Eurowizji. I też zrobiłem piosenkę w Polsce i całe życie chciałem reprezentować właśnie Polskę.
Okej, no to bardzo miło to słyszeć. A powiedz mi jeszcze, ponieważ decyzja o dzikiej karcie została podjęta przez TVP stosunkowo późno, więc dowiedziałeś się o tym później niż inni artyści. Czy bardziej cię to motywuje, czy bardziej cię stresuje, że masz mniej czasu niż pozostali? Jak to wygląda?
To mnie nie za bardzo stresuje, bo ja bardzo lubię, jak jest dużo, co się dzieje i bardzo szybko dużo się dzieje ostatnio i właśnie taką fajną adrenalinę dostaję od tego i to mnie tylko cieszy tak naprawdę, że tyle mam do robienia codziennie w ogóle. To jest dla mnie bardzo fajnie i wielkie i się tylko z tego cieszę.
Rozumiem, że nie możesz się już doczekać wielkiego finału, a zdradzisz nam chociaż malutki fragment, co będzie się działo na scenie podczas twojego występu?
Będą emocje. Chcę przekazać piosenkę po prostu na papier, tak jak jest napisana. Po prostu pokazać te emocje, co są w piosence, każde słowo pokazać, jak są i pokazać ten właśnie cały, jak to się buduje ta piosenka, bo to jest bardzo taka zainspirowana piosenka z tych rockowych bardziej piosenek, co słuchałem, czy co słuchałem z 90. latach, takie, gdzie właśnie zaczynają się bardzo, bardzo spokojne i się budują po prostu i taki fajny taki klimaks mają i właśnie też chcę to pokazać na scenie.
Okej. Powiedz mi jeszcze, bo też wiemy, że oprócz tego, że spełniasz się wokalnie, grasz też w serialach, jesteś aktorem.
Mhm.
I gdybyś mógł wybrać na przykład jeden polski serial lub film, w jakim byś chciał zagrać, jaki by to był?
Wiem, że Norwedzy bardzo lubią te gangsterowate filmy w Polsce i w takim bardzo bym chciał zagrać w takim filmie, no.
Ale chciałbyś grać gangstera?
Nie, może dobrym jakimś gangsterem, <laughs> ale w takim filmie po prostu, bo bardzo też mi się podobają. Albo całe życie też chciałem grać w wojennym filmie nawet. W Norwegii też dużo robią właśnie takich i nie wiem, tak zawsze mi się chciało, bo dużo oglądałem wojennych filmów, jak byłem mały i w ogóle byłem bardzo zainspirowany z Cztery Pancerni i Pies. Właśnie wszyscy oglądali, moi koledzy i wszyscy oglądali jakieś tam dla dzieci, wiesz, jakieś seriale czy filmy, a ja <laughs> siedziałem i oglądałem Cztery Pancerni Pies właśnie. I zawsze właśnie, zawsze mi się to podobało i też bym mógł siebie sam zobaczyć w takim serialu czy filmie.
A jeszcze takie pytanie, no zgłosiłeś już piosenkę do konkursu, a czy w ogóle śledzisz konkurs piosenki Eurowizji? Czy masz może jakieś występy albo utwory, które zapadły ci w pamięć z tego konkursu?
Podoba mi się Red Sebastian z Belgii. Bardzo fajny power ma. Mocny power i fajny w ogóle wizerunek jako artysta.
I to mi się podoba bardzo, no.
Czyli na finał polskich preselekcji przefarbujesz włosy na czerwono?
No. <laughs> Nie. Na niebiesko raczej. Nie, nie. <laughs> Nie.
<laughs> Nie no, słuchaj, może być. A czy przesłuchałeś może utworów swoich konkurentów? Czy masz jakiś, który ci zapadł w pamięć? Czy masz jakiś, do którego wracasz? Czy nie wiesz w ogóle, z kim będziesz konkurował?
Bardzo mi się podoba piosenka Hold the Light. Bardzo ładna jest. I tak.
Dominika Dudka.
To no, ta piosenka, no.
Dobrze, to w takim razie bardzo dziękujemy za wywiad. Czy jest coś, co chciałbyś powiedzieć swoim fanom, żeby to na ciebie zagłosowali 14 lutego?
Pokażę wam wszystko z siebie i swoją duszę 14 lutego i mam nadzieję, że chcecie głosować i że wam to się spodoba. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy ci bardzo, trzymamy za ciebie kciuki i powodzenia 14 lutego.
Dziękuję bardzo.